Postal. Prosta gra, którą pokochali gracze. Choć powiem, że ja nie widzę za bardzo potencjału w tej grze. Jest to gra typu idź i strzelaj. Tak po prostu. Ale twórcy zarobili pieniądze i postanowili zrobić kontynuację. Postal 2 to gra, która została wydana w 2003 roku wyłącznie w wersji PC. Twórcami tej gry była firma Running with Scissors, która jest odpowiedzialna za serię Postal i nic innego. Fabuła. Szczerze to niby akcja dzieje się po wydarzeniach z pierwszej części. Koleś przeprowadził się do miasteczka Paradise w stanie Arizona. Mieszka on w przyczepie ze swoją żoną, wszystko go denerwuje, a co więcej ma zawsze szczęście, albo nawet i pecha, że zawsze znajduje się akurat tam, gdzie dzieją się najważniejsze wydarzenia, typu terroryści atakują kościół albo ekolodzy podpalają bibliotekę. Gra jest zrobiona sandboxowo. Sterujesz w niej bohaterem, który ma na imię Koleś. Naszym zadaniem jest to, aby w ciągu jednego dnia wykonywać zadania. Dodatkowo w grze nie występuje cykl dnia i nocy, więc słońce w tej grze nie zajdzie, dopóki nie wykonasz wszystkich zadań. Dodatkowo wraz z przechodzeniem gry odblokowuje się więcej miasta i na przykład kościół odblokowuje się we wtorek, natomiast cmentarz w środę. I oczywiście oprócz ważnych lokacji w środę odblokowują się również kanały, które jeżeli chcesz, możesz całkowicie olać, ale warto je sprawdzić dla otrzymania broni. I to nie byle jakiej. W grze występuje też pewna dowolność. Jeśli chcesz, możesz przejść tą grę całkowicie bez zabijania, ale możesz również być totalnym psycholem i zabijać wszystko, co się rusza. W grze broń leży wszędzie i trzeba dobrze szukać. Oprócz broni białej jest także broń palna, a nawet granaty, koktajle Mołotowa, a nawet benzyna, którą można polać ludzi, a następnie podpalić. Do tego nasza postać może sikać. Sikanie głównie służy do gaszenia pożaru, ale jeżeli jesteśmy chamscy, to możemy kogoś osikać. Trzeba jednak pamiętać, że jak znajdziesz broń palną, nie należy jej nosić na wierzchu, gdyż wtedy policja będzie nas ścigać. Jest na to jednak sposób. Wystarczy wejść do komisariatu i znaleźć policyjny mundur. Policyjny mundur daje ci prawo wejść do zbrojowni na komisariacie oraz pozwala on chodzić z bronią na wierzchu bez konsekwencji. W grze możemy również zginąć, dlatego warto dbać o swoje zdrowie. Możemy je uzupełnić, zbierając apteczki, które odnawiają życie, ale robią to tylko na miejscu.
Możemy odnawiać również życie zdalnie, jedząc jedzenie takie jak pizza, pączki, donaty. Albo możemy zapalić fajkę zdrowia, która regeneruje nam życie do 120 punktów, bez względu na to, ile ich mamy. Aczkolwiek po jakimś czasie 25 punktów jest nam zabrane, więc po zapaleniu warto trochę poczekać. Jeżeli oczywiście masz dużo cierpliwości albo szybko znaleźć leczenie. W grze są również koty. Jak jakiegoś złapiemy, możemy wsadzić go na karabin bądź strzelbę w dupę. Działa on na zasadzie tłumika. Dodatkowo w grze możemy znaleźć radar. Jest to przydatna rzecz, która pokazuje nam, gdzie są inne osoby. Pokazuje również wrogów, którzy są oznaczeni na czerwono. Jest to przydatna rzecz, jednak nie jest ona wieczna, bo baterie w radarze wyczerpują się, dlatego warto go wyłączać. Wiem, że w grze jest również kotnik oraz psia karma, ale tego to już w ogóle nie używałem. Jakby to powiedzieć, Postal 2 to brutalna gra, która zawiera sporo realizmu, co szczególnie widać w przypadku policji, która jak zobaczy, że masz broń, to zapamięta to. No chyba, że nosisz policyjny mundur, który pozwala nosić broń na wierzchu. Jednak swoje ciemne sprawy musisz załatwiać po cichu. Widać to też po fizyce, która oddziałuje na martwe ciała, które potem można kopać. Tutaj warto jeszcze powiedzieć o obsadzie. Niestety, jeżeli chodzi o głosy postaci, to brzmi to bardzo słabo. Rick Hunter wcielający się w kolesia z Postala brzmi bardzo sztywnie. Oczywiście mowa tutaj o wersji amerykańskiej, gdyż gra zawiera fantastyczny polski dubbing. Głosu kolesia w polskiej wersji podkłada Krzysztof Grebski, który znany jest chociażby z podkładania higienistki we Władcach Much. Krzysztof Grebski brawurowo wcielił się w postać totalnego psychopaty, którego podnieca robienie komuś krzywdy.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie, walnięty knurze.
W mordę. Podpisuj moją petycję do cholery.
Na pewno nie, walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz? Podpiszesz to ty? Czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Co więcej, twórcy postanowili, że usuną przekleństwa i zastąpią je innymi słowami, które mają taką samą moc. I na przykład zamiast angielskiego fuck you w polskiej wersji jest wal się na ryj. Krótka recenzja? Oczywiście, no ale Postal 2 to prosta gra i nie trzeba długo mówić. Tutaj powinienem zakończyć recenzję, ale powiem jeszcze, że gra doczekała się dwóch dodatków. Jeden z nich to Share the Pain, który przede wszystkim umożliwiał granie multi.
Jest jeszcze jeden dodatek zwany jako Apocalypse Weekend, o którym właśnie opowiem. Apocalypse Weekend jest dodatkiem, którego akcja dzieje się po drugiej części, konkretniej w sobotę. Nasz koleś budzi się w szpitalu i dostaje informację o tym, że jego przyczepa została skonfiskowana, że jego pies został zabrany do odmóżdżarni za zaległy podatek, no i że jego żona wyprowadziła się do swojej matki. Na tym się jednak nie kończy, bowiem koleś przez wypadek, którego dopuścił się w drugiej części, zaczyna mieć bóle głowy, które jednocześnie są jego halucynacją. Jednak to nie koniec fabuły, gdyż z powodu jakiejś choroby krów w mieście Paradise pojawiły się zombie. Żeby je zabić, nie wystarczy odciąć im głowy. Trzeba zmiażdżyć bądź rozwalić ich łby na milion kawałków. Więc zadaniem kolesia jest po prostu przeżyć tą apokalipsę. Jeśli chodzi o mechanikę gry, to niewiele się zmieniło. Przede wszystkim dodatek Apocalypse Weekend nie ma już otwartego świata, tylko przechodzi tą grę liniowo. Koty w tej grze nadal można ładować na strzelbę i karabin, ale teraz zostały one zmutowane i mogą się one zmieniać w takie tornado, które zadaje kolesiowi obrażenia. Dodatkowo w grze dodane zostały nowe bronie, między innymi maczeta, która potrafi odciąć ludziom kończyny, młot, który potrafi zmiażdżyć komuś łeb, szczególnie przydatny na zombiaki, no i kosa, która przecina ludzi na pół. Dodatkowo na końcu tej części jest boss odpowiedzialny za całą tą apokalipsę. Jego pewnie już znacie, ale i tak nie spoileruję. Także jak widać, dodatek Apocalypse Weekend zabrał nam tą dowolność i w grze musimy zabić ostatniego bossa, 100 zombiaków, 21 krów, 21 słoni, gościa, który trzyma u siebie złoty masterdysk oraz taliba, który jest nasączony naftą, aby móc uciec z celi, w której nas zamknięto. Powiem tak, Postal 2 i Postal 2 Apocalypse Weekend to gry, które każdy fan strzelanek oraz brutalnych gier powinien sprawdzić. Z tego co wiem, jeżeli chodzi o pudełka, to te gry były sprzedawane osobno. Dzisiaj jest inaczej. Wersje, które możecie kupić na Steamie bądź Gogu, to są dwie gry połączone w jedno. Niestety, jeżeli kupicie grę cyfrowo, musicie liczyć się z tym, że tego fajnego dubbingu z Krzysztofem Grebskim na czele już nie usłyszycie. Wiem, że można pobrać spolszczenie, ale jednak poleciłbym kupić oryginalną płytę. Gra przy okazji działa na nowych systemach, niestety Windows 10 miał problem z zapisywaniem gry. Udało mi się go jednak rozwiązać, uruchamiając grę jako administrator i to pomogło.
Nie sprawdzałem oczywiście, czy gra działa na Windows 11, więc polecam zrobić to samo i sprawdzić, czy pomogło. Ponieważ Running with Scissors zarobili na tej grze oraz na dodatku, postanowili potem wypuścić trzecią część, która okazała się totalnym niewypałem, że nawet twórcy wstydzą się ją pokazać. Więc w zamian za to wydali kolejną część, czyli Postal 2 Paradise Lost, która nie doczekała się już polskiego tłumaczenia. A szkoda, natomiast kiedyś ją opiszemy, bo wiem, że nie kosztuje dużo.